Tak właśnie prezentują się wszystkie składniki do przygotowania przepysznych, ekspresowych bułeczek na bazie jogurtu greckiego. Tylko kilka składników. Potrzebujemy 400 g mąki pszennej, 400 g jogurtu greckiego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę soli. Przyda się nam jeszcze jedno roztrzepane jajko, które będziemy tym pędzelkiem wsmarowywać w nasze bułeczki, żeby były złociste. I ostatnia rzecz, posypka na bułeczki. Ja przygotowałam taką mieszankę czarnego i białego sezamu, ale możesz też użyć na przykład maku lub jakichś ziaren słonecznika, dyni, co kto lubi. To wszystko, zabieramy się za pracę. Zaczynamy od przygotowania sobie większej miski, w której będziemy łączyć nasze składniki na ciasto. Przesypujemy do większej miski całą mąkę. Dodajemy całe opakowanie 400 g jogurtu greckiego. Dodajemy łyżeczkę soli i dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Początkowo mieszam wszystko w misce do takiego wstępnego połączenia składników. Za chwilę wysypię to na blat i będę wyrabiała ciasto ręcznie. Podsypuję blat lekko mąką. Ciasto będzie bardzo klejące, taka jego natura, dokładnie takie ma być. Przygotowałam sobie również jednorazowe rękawiczki, żeby po prostu ciasto nie przyklejało mi się do dłoni i żeby było mi wygodniej je wyrabiać. Oczywiście nie jest to konieczne, tak jest mi po prostu wygodniej. Ciasto z miski przekładam na blat i wyrabiam do momentu powstania jednolitej konsystencji. Powinno nam to zająć dosłownie kilka minut. Ciasto jest bardzo plastyczne, trochę się lepi, tak jak już mówiłam, ale powinno być takie bardzo, bardzo mięciutkie i sprężyste. Myślę, że ciasto jest już gotowe. Tak można je zostawić. Teraz ciasto podzielę na 6 części, bo naszych bułeczek będzie 6. Najpierw podzielę na 3 i teraz każdą część jeszcze na 2.
Teraz każdą delikatnie formuję w dłoniach na okrągło. Przygotuj sobie blachę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia i przekładamy nasze bułeczki na blachę. Przed posmarowaniem jajkiem można jeszcze takie delikatnie naciąć, żeby miały taki fajny kształt. I roztrzepanym jajkiem będę smarowała dokładnie każdą bułeczkę. Przyda się taki pędzelek i smarujemy. Dokładnie, niczego nie pomijamy, dzięki temu bułeczka będzie złocista. I ostatnia rzecz, posypka, sezamowa posypka. Obficie posypuję każdą bułeczkę. Niech sezamu będzie dużo, ja bardzo lubię. Nasze bułeczki są już gotowe do pieczenia. Do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni wkładamy je na pół godziny. Nasze bułki są już w piekarniku. Teraz nie pozostaje nam nic innego jak czekanie. Gorące bułeczki gotowe. Wyglądają naprawdę pięknie. Czekamy, aż wystygną i będziemy próbować. Tada! Piękna, mięciutka bułeczka plastyczna. Myślę, że wygląda naprawdę ładnie. Mam ochotę jej spróbować jeszcze takiej lekko ciepłej, po prostu z masełkiem. Nie ma chyba lepszego połączenia niż świeże pieczywo razem z masłem. Jaki smak! Po prostu coś przepysznego. Przepis ekspresowy. Dosłownie 5 minut roboty nad ciastem, później w piekarniku pół godziny i świeżutkie pieczywo. Piękne bułeczki, które wychodzą po prostu za każdym razem. No i nie da się tutaj po prostu nic zepsuć. Musicie spróbować.